Słowo z dwudziestego piątego listopada. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział dwudziesty, wersety dwadzieścia siedem czterdzieści. Wtedy przyszli niektórzy z saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zapytali go: Nauczycielu, Mojżesz tak nam napisał: jeśli ktoś żonaty umrze bezdzietnie, to jego brat niech poślubi wdowę i da potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy ożenił się i umarł bezdzietnie. Potem drugi i trzeci ożenił się z wdową. I podobnie następni aż do siódmego. Lecz nie pozostawili po sobie potomstwa i pomarli. Po nich umarła i ta kobieta. Gdy nastąpi zmartwychwstanie, którego z nich będzie żoną? Siedmiu bowiem miało ją za żonę. Jezus im odpowiedział: Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy zostają uznani za godnych osiągnięcia wieczności i powstania z martwych, ani się nie żenią, ani za mąż nie wychodzą. Gdyż już nie mogą umrzeć, są bowiem równi aniołom i jako uczestnicy zmartwychwstania są synami Bożymi. O tym zaś, że umarli zmartwychwstają, zaznaczył także Mojżesz w opowiadaniu o krzewie. Nazywa tam Pana Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Przecież Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. W odpowiedzi na to niektórzy z nauczycieli Pisma przyznali: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś. Już nie mieli odwagi o nic go pytać. Pan Bóg dał nam spuściznę raju. Pozwolił nam na to i obdarzył błogosławieństwem wspólnoty małżeńską. We własnych podejrzeniach i nawet fantazjach próbujemy wyobrazić sobie życie w niebie. Uczciwą postawą jest zaufanie Jezusowi w każdym względzie. Ten fragment opowiada o nieufności faryzeuszów wobec Jezusa. Próbują oni ośmieszyć tajemnicę zmartwychwstania i życia wiecznego. Przez swój brak zaufania Bogu można zauważyć, że po ich rozmowie, może dla niektórych jedynej możliwej z Jezusem w swoim życiu, nie mają odwagi o nic go pytać. Jezus prosi o zaufanie i prosi także każdego z nas o rozmowę i pozostawia otwartość na zadawanie Jemu pytań. Jest tak, ponieważ Bóg pragnie relacji. On żyje, pozostając nieustannie w relacjach. W tej w Trójcy, w Trójcy Świętej, do której porównuje się relację małżeńską kobiety i mężczyzny i ze wszystkimi ludźmi, którzy Jezusowi pozwalają zbliżyć się na tyle, aby dać słyszeć swoje sumienie, dać Bogu się prowadzić i słyszeć w sercu Jego głos. Czasem słyszeć ten głos w ekstremalnych sytuacjach, a czasem słyszeć odpowiedź na swoje wątpliwości.